Jak tam, chłopie? Jak tam robota idzie? Coś ty do mnie odrzekł, skurwysynu popierdolony? Coś ty odrzekł? Noż kurwa jeno szlok mnie trofi zara na miejscu. Nie po to cię nająłem, abyś orzekał do mnie takie wyrzeczenia. Jeszcze raz zobaczę, bądź usłyszę, że stoisz i robota nie idzie, to inaczej się rozliczymy. Także działaj mi tam i nie powoduj, aby wzbierał we mnie gniew. I ruszaj mi się tam!